Jesteście na kanale GiT, Doman i Burzyk.
Siemano.
Dzisiaj golimy frajera na łyso i testujemy przy okazji Remingtona, którego kupiliśmy swojego czasu razem.
Remington Grom!
Hair Clipper Alpha. Proszę.
Grom! I testujemy. Materiał jest nagrywany Galaxy S7, więc przy okazji zobaczycie, jak nagrywa.
W 60 klatkach na sekundę.
I testujemy Domana umiejętności fryzjerskie, bo on jeszcze nigdy nie nagrywał.
Pierwszy raz w życiu będę kogokolwiek golił.
Nie. Dobra, jedziesz.
No dobra.
Tak, do kreski, gdzie mi się przerzedzają. Dobra, dobra, nie za wysoko tam pojedź.
Spokojnie. Będziesz wyglądał jak Cristiano Ronaldo.
<laughs> Raczej jak Wayne Rooney.
Wayne Rooney tak nie umie.
<laughs> Pokaż, czy maszynka zbiera włosy, czy schodzą. Musisz ją co jakiś czas tak, wiesz.
Zbiera, zbiera. Tak na podłogę?
Tak, będziemy zbierali. No, takie powolne te ruchy, spokojne.
Spokojnie, panie, to jest wszystko pod kontrolą chyba.
Możesz ucho mi odgarnąć i za uchem.
Spokojnie, ucho odgarnę maszynką.
<laughs> Zaraz ucha nie będzie. Jak się czujesz? Jak wrażenia?
Całkiem pozytywnie.
Z tego co widzę, nieźle schodzi.
No, ty masz włosy, wiesz, niezbyt gęste, jakbyś mnie golił, to dopiero by było.
Stary, ja bym ciebie lepiej ostrzygł jeszcze niż fryzjerka twoja.
No to już następnym razem przychodzę na Remingtona.
<laughs> Powoli, powoli, powoli.
Moim zdaniem jest zajebiście.
No stary. Teraz tylko żebyś wyłapał granicę, poczekaj.
Zaraz, zaraz, żadnej granicy na razie nie będę wyłapywał, poczekaj.
Aha. Dobra, na razie jedziesz tu gdzie bezpiecznie.
A granica już jest wyłapana.
Nie no gdzie? Przecież zobacz, jak pochylę się, to zobacz, jeszcze jest ciemniejsze, widzisz?
A to o to chodzi, żebyś miał dobre przejście.
<laughs> No dopiero będzie łysy, przejście i łysy znowu. <laughs>
No, chcesz wyżej, to może być wyżej.
Tak, tylko poczekaj, no tak musisz sobie wyłapać to mniej więcej, na równi. No, możesz tak właśnie podjechać od dołu do góry, jak widzisz. Tylko, o panie, nie wjeżdżaj za wysoko, bo ja już nie widzę.
<laughs> Zakola ci zrobię. <laughs>
To same są.
Nie no, ciebie to tam jerachu ciachu, raz, dwa, trzy. To będzie takie płynne przejście z 6 mm na 3 mm, potem na 2.
<laughs> Maszynka nie ma aż takiej regulacji, tylko co 3 mm.
Panie, no jajko idealne będzie.
O, poszło.
To powoli, powoli, bo ona nie nadąża ścinać mojej gęstwiny.
Nie poznają cię w pracy. Pozytywnie oczywiście.
U mnie fryzura nigdy nie jest najlepszym elementem w pracy.
Ja ci mówię, że teraz będzie. Będziesz zawsze korzystał z moich usług <laughs> fryzjerskich.
Będę wyglądał jak was.
Was jest das chyba ktoś powie bardziej jak was.
Panie, ostrożnie z tym przejściem, bo ja już nic nie widzę. Zaraz będzie szło całe na zero.
Panie, przejście jest jak należy.
Może grzebieniem powinieneś zaczesać.
Teraz, bo tutaj żeśmy tutaj <laughs> grzebieniem.
Czekaj, weź ten kabel trochę zza pleców mi wyjmij, bo będzie ci ciężko. O. Teraz masz manewr. Swoją drogą ciekawe, jak telefon zbiera głos podczas cięcia maszynką.
No zobaczymy zaraz. Włosy ci z uszu. Kurna, na mnie poleciały twoje długie hery.
<laughs> Otrzepiesz się.
Panie, z takiej gęstwiny się nie da otrzepać. Ale poszedł ci, znaczek Adidasa ci zrobiłem.
<laughs>
A to jest jedna długość ustawiona?
Tak.
Jaka?
3 mm.
To leci na ręczny grzebień.
<laughs> Coś czuję, że będziemy jechali całość jedną maszynką zaraz.
Co ty gadasz?
Nie widzę, bo nie mam okularów jeszcze.
No załóż moje, zobacz.
Nie no, mam swoje tu obok, poczekaj.
A, okej. Super.
Potem na górze zrobisz przejście takie ten, bez nasadki. Jak gdzieś będzie już troszeczkę wystają. O właśnie, trzeba tak dociskać, żeby je wszystkie na jedną długość zrobić. I tak po całej czaszce jeździć.
Panie, tu masz przejście dobre.
Prawa strona wydaje się niezła, teraz trzeba z lewej docisnąć.
Teraz trzeba popracować nad lewą.
Bo może ci się trochę odsunąć od tej strony, żebyś mógł wejść tam.
No spoko, ja wszystko widzę. Spokojnie, jest wszystko pod kontrolą. Nie słyszę.
<laughs> Znowu kabel mam za plecami. Nie kontrolujesz kabla.
Panie, bo ja do bezprzewodowych jestem przyzwyczajony.
O, teraz tu, o. Tak powoli, równo, po całej czaszce mojej. Moja czaszka w przeciwieństwie do twojej jest równa, pozbawiona fałd.
No, nie no, z tyłu masz lekką fałdę.
<laughs> To z grubości.
<laughs> Ja mam fałdy na całej czaszce.
U ciebie fałdy są skutecznie zakryte przez włosy.
<laughs> No to fakt.
Widzisz, no to fakt.
Ja nawet jak mam krótkie, to mam długie.
Wracasz do prawej strony konsekwentnie.
Bo prawa strona moim zdaniem wymaga poprawy.
Jest... <laughs> Właśnie prawa strona jest chyba dobra.
Tak, przywiozłem jajka. Nie mam kur.
Sam znosi.
Potem wytłumaczę. Na razie jestem zajęty tutaj pracą fryzjera. Nie można, a nie, w pokoju można, tak. Tutaj nie wolno.
Znowu mam kabel za plecami.
A nie, to jest dobrze, wszystko jest tutaj
O, tu teraz zrób takie przejście i będzie gitara. W programach wideo robisz przejścia, to tu nie zrobisz.
Kurna, przejście jak normalnie w tym, w Sony Vegasie.
No, Vegas to ja będę niedługo.
Nie no, z tyłu jest spoko. No człowieku, moim zdaniem jest już...
Czekaj, bo ja jeszcze, zaraz jak zrobisz chwilę przerwy, to ja założę okulary. O właśnie, tutaj ten takie...
Panie, załóż pan okulary. No ja wyłączam Remingtona.
Uwaga.
Poczekaj, zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa.
Uwaga. No i panie, naprawdę nie jest źle. O to mniej więcej mnie chodziło.
To co jeszcze poprawić?
Czekaj, poczekaj się chwilę. <laughs> Nie strasznie. Chyba jest okej. Zarost zostaje. Poczekaj. Ty, no jest chyba całkiem nieźle.
Zaraz Mader oceni.
Poczekaj, jeszcze nie widzę się z tyłu za bardzo, czy tu nie jest ciut za długo, ale...
Poczekaj, poczekaj. Nie no, właśnie jest dobrze z tyłu.
Dobra, to teraz jeszcze tylko zdejmuj nasadkę.
Jak się to nazywa?
<laughs> Poczekaj, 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 tu masz taki ten...
O, dobra, dobra.
Tylko żeby nie popękało.
W Remingtonie nasadka schodzi całkiem nieźle.
O. I teraz mi tutaj tak wiesz, tą linię taką brzegową. <laughs>
Morenę ci zrobię.
O, odwrotną stroną.
Tak?
Tak, dokładnie. Tylko poczekaj, ja się nie widzę przodu.
W tą stronę?
Poczekaj, tak. I samą linię.
Wolisz panie na Irokeza czy na proste?
O, ale powoli, to lekko, to nie trzeba tak mocno, to samo tnie. <laughs> To nie musi wyrywać.
<laughs>
No i jak się czujesz? Ała, ała, powoli, powoli, panie.
Bo to, no nie wiem.
Przecież ja tam na szyi nie mam takich <laughs> włosów, żeby się tak ciął.
<laughs> Gole jak na czaszce.
Golisz jak owce.
Nie no panie, z tyłu masz spokój.
No widzisz?
Dobra. Jeszcze z lewej strony.
Już jest wyrównane.
A z lewej też już jest? Baków mi nie ścinaj. O, gorące! To jest wada Remingtona, grzeje się jednak. Co żeś napluł na niego?
Nie! To jest słodko. No dobra, panie, oceni pan teraz.
Dobra.
A jak pan ty ocenisz?
Nie wiem.
Masz drugie lusterko?
Nie.
A to nie ocenisz. Nakręcę ci wideo tyłu.
Ty, no ale jest chyba nieźle.
Poczekaj, dobra, drodzy widzowie, zaraz...
Ale to poczekaj, to może ja się umyję najpierw, czy najpierw...
Poczekaj, ja najpierw zrobię materiał, żeby ci pokazać. Dobra, Remingtona odkładam.
Dobra.
Czaszka obcięta, Burzykowski zaraz oceni.
Burzykowski na razie zdejmie okulary, bo będzie musiał oglądać filmik.
O, klata. Jak u pirata.
To było dzisiejsze narzędzie strzyżenia. Remington grum, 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 grum. Maszynka. Dwie nasadki, tu jest tylko jedna, jeszcze nie oczyszczona swoją drogą. Działa jako bezprzewodowa, ale trochę szybciej tnie na podłączonym przewodzie. To jest moja fryzura.
Aż rozmazało normalnie, jak na twoją fryzurę najechałem. Dobra, o, jest okej, jest okej.
Fryzura iście wojskowa, boki krócej, góra dłużej, chociaż góra dłużej w moim wypadku to jest dość, <laughs> dość takie no lekko powiedziane, no ale wiadomo, o co chodzi.
Podoba się?
Mnie?
Tak.
No ba, ale to zapytajmy ludzi w komentarzach, czy może być. Czy jest taka usługa warta tych 32 zł, które ci zapłaciłem? <laughs>
Kurna, wydałeś. Więcej niż u fryzjera.
No, w każdym razie, jeśli chcecie mieć taką fryzurę dzięki takiemu urządzeniu, to poproście tego człowieka.
No to się ma.
Dzięki, do zobaczenia, hejo.